Krzysztof Dęga, witam i zapraszam na kolejną audycję z medium, panią Dorotą Kornetowską, a dzisiaj porozmawiamy, mieliśmy porozmawiać o reinkarnacji, ale zmieniłem przed chwilą zdanie i porozmawiamy o oczyszczaniu energetycznym. Witam serdecznie, pani Doroto.
Witam Panie Krzysztofie, witam, witam wszystkich obserwujących kanał.
Cóż to takiego jest to oczyszczanie energetyczne dla osób, które tego nie wiedzą?
Mhm. Przede wszystkim oczyszczenie energetyczne jest to tak zwane oczyszczenie naszego pola energetycznego, naszej aury, naszego ciała mentalnego, fizycznego, bo czakry to też mają związek z naszym ciałem fizycznym i o tego zaraz też o tym opowiem. Więc takie, to jest takie całościowe oczyszczenie naszej energii z różnych negatywnych rzeczy, typu podczepów energetycznych, wampirów energetycznych, ale także takich mniejszych problemów typu właśnie lęki, zmartwienia, blokady i wiele, wiele innych rzeczy, o których zaraz też opowiem. To jest po prostu to jest oczyszczenie naszego pola energetycznego. Ja dzisiaj chciałabym omówić takie najważniejsze tutaj jakby pola energetyczne, to są właśnie sto siedem czakr fizycznych, to są nasze takie centra energetyczne, które płyną od czakry podstawy do czakry korony i tym ja też się zajmuję na co dzień, właśnie tym oczyszczeniem energetycznym. Trzeba tutaj zaznaczyć właśnie, że mm, oczyszczenie energetyczne nie jest żadnym, mm, ludzie się tego jeszcze po prostu boją, nie jest to żadna nowość, nie jest to żadne rytualne coś, co ludzie mówią, że tutaj się ludzie bawią w szamanów i tym podobne. To jest udowodnione, że, ma, że nasze ciało, ciało fizyczne ma pola energetyczne.
Czy też zablokowanej energii.
Mhm. Mhm. Tak, no właśnie tutaj y, przeważnie ludzie, y, którzy to, jak się coś zaobserwują u siebie, to przede wszystkim to jest zmęczenie, to jest y, niemoc, to jest brak chęci do życia, niespełnienie emocjonalne, y, y, wieczny, wieczny strach, wiecznie się boją iść do przodu. To również y, odbija się na, im, na ich, y, na ich narządach, bo tutaj też trzeba zaznaczyć, że czakry fizyczne mają połączenie z naszymi narządami. Typu na przykład czakra serca jest połączona z naszym układem krążenia. Czakra gardła jest na przykład połączona z, z tutaj z y, ludzie, którzy mają zablokowaną czakrę gardła, często chorują na tarczycę i choroby tutaj tego gardła, tak, czyli infekcje gardła, y, które y, zawsze mówię, że jeśli na przykład idą po, do lekarza i tutaj lekarz stwierdza, że y, nie ma ku temu podstaw, że coś tam się dzieje, tak, w naszym organizmie, a dalej na przykład są problemy, To wtedy warto właśnie iść na takie oczyszczenie energetyczne. Można też samemu się oczywiście oczyszczać, co, co oczywiście też o tym opowiem, bo wcale nie trzeba korzystać z kogoś usług, ale polecam iść do kogoś, kto naprawdę na tym się zna, tak? A więc tak, przede wszystkim właśnie pomagają, oczyszczenie energetyczne pomaga nam po prostu pozbyć się tego balastu, który w nas jest. To są takie główne, główne, główne rzeczy, które, z którymi ludzie przychodzą.
No dobrze, a jak już wygląda takie konkretne oczyszczanie energetyczne?
Jakie konkretne?
Jak wygląda to w praktyce?
Wygląda. No dobrze, no to ja powiem, jak jest u mnie, tak? Jak się spotykam się z klientem, klient przychodzi do mnie, oczywiście zawsze na początku jest wywiad, co się dzieje, bo tutaj jest bardzo ważny ten wywiad, tak? Później, gdy już sami stwierdzimy, że faktycznie to oczyszczenie energetyczne jest potrzebne, klient się kładzie i zaczynamy od czakry korzenia podstawy kręgosłupa. I idziemy od czakry korzenia kręgosłupa, aż idziemy aż pod same czakry korony. Później po oczyszczeniu tych wszystkich czakr jest balansowanie tych czakr, czyli wyrównywanie, żeby ta energia płynęła równomiernie, bo każda czakra musi być równomiernie odblokowana, żeby ten przepływ energetyczny był prawidłowy. Więc tak, ja za...
A czym oczyszczamy?
Jak to oczyszczamy?
Tak.
Dobrze, to już mówię. Jeśli na przykład korzysta, Państwo będą korzystać z usług ludzi, którzy tym się zajmują, jest wiele propozycji na rynku. Jest reiki, jest bioenergoterapia. Ja się akurat tym nie zajmuję, ja oczyszczam słowem, bo ja uważam, że słowo to jest energia, słowo ma wielką moc, słowo było pierwsze, słowo ciałem się stało, a to, że jestem osobą wierzącą, to um, dlatego dla mnie to jest bardzo ważna, ważne wypowiadanie tych słów. No to dla mnie to są słowa miłości, słowa, które pobudzają naszą energetykę do tego, żeby zaczęła funkcjonować prawidłowo. Przepraszam, bo tutaj mój piesek bałagani. Co jeszcze mogę powiedzieć? I ja jeszcze też oczyszczam za pomocą tego, że ja też widzę, tak? Widzę podczepy, widzę, widzę różne dusze, ja też zrywam podłączenia osób żyjących i nieżyjących. Czy, czy, o, o, czy to, te podłączenia osób żyjących to są właśnie wampiry energetyczne. Niestety jesteśmy, codziennie jesteśmy tak naprawdę, można powiedzieć, atakowani przez różne energie i, i ludzie nawet o tym nie zdają sobie z tego sprawy, że e, ludzie nawet nam bliscy potrafią e, nawet bez, bezwiednie nam wysyłać e, niepożądane energie, które do nas się e, przylegają. I teraz to jest bardzo to jest też ważne, jeśli na przykład Państwo będą zauważać u siebie, że pewne rzeczy w kółko się dzieją, że nie potraficie sobie poradzić z czymś, albo na przykład psuje się auto, za chwilę to coś znowuż, to coś znowuż, to już nie są przypadki. To znaczy, że tutaj po prostu trzeba to oczyścić z tych wszystkich podłączeń energetycznych, bo to już są, no powiem krótko, są to byty po prostu.
Jakieś przeciwwskazania do oczyszczania takiego energetycznego, czy też wszyscy jakby mogą z tego korzystać?
No są przeciwwskazania, tak jak chyba do każdego, do ka-, do każdej, do każdego zabiegu. No ja na pewno się nie zgadzam na oczyszczenie energetyczne, jeśli e, człowiek e, pije alkohol. E, są to duże dawki, e, codzienne dawki. Ja zawsze mówię, jeśli ktoś chce przyjść, to przynajmniej taka osoba, która pije alkohol, musi przynajmniej przez no, kilka dobrych dni nie pić tego alkoholu. E, to jest taka pierwsza zasada. Druga, nie, też nie oczyszczam ludzi, którzy chorują na schizofrenię, bo po takim oczyszczeniu e, mogą sobie, jakby to powiedzieć, mogą pogłębić ten problem. I tutaj jakby to jest, wydaje mi się, że nikt, nikt nie bierze osoby ze schizofrenią. Tutaj jest po prostu już, ja to zawsze wysyłam takie osoby do, do specjalisty, tak, do, do, do psychologa, do psychiatry. Ja tutaj tak naprawdę, ja tylko leczę, można powiedzieć, tą sferę energetyczną po prostu.
A jak często, a jak często można skorzystać z takiego oczyszczania energetycznego?
Jeśli czuję się do, ku temu podstawy, więc jak ludzie, ludzie do mnie przychodzą, pytają się, Pani Doroto, kiedy mogę do Pani wrócić? Ja zawsze mówię, to już będzie zależne od Was, jak Wy będziecie się czuć. Ja po, na, po moim oczyszczeniu energetycznym zawsze daję ochronę, którą y, mówię klientom, żeby sobie robili i staram się, y, staram się z tymi klientami też mieć jakby taki bliższy ten kontakt. Y, szczerze, ludzie nie wracają do mnie zbyt często, bo mówią, że jest okej, super się czują, ale faktycznie robią to, co ja im mówię. Robią też to, co ja im mówię, same, same takie medytacje oczyszczające, które właśnie ja daję, to jest medytacja ochronna, plus mogą też sami się oczyszczać, tak? To tutaj jakby wspomagane, ale jeśli coś się dzieje, to oczywiście ja mówię, że przynajmniej tak półtora miesiąca odstępu, żeby zrobić, nie, nie, nie za często.
Bo rozumiem, że mogą takie osoby przyjść do pani, pani się jakby zajmie tym oczyszczaniem energetycznym, ale też osoby te mogą jakby, z tego co pani mówiła, same dokonać tego oczyszczenia energetycznego.
Mhm. Tak.
Jeśli tak, to w jaki sposób?
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Ja zaznaczę, jeśli to są e, już grub, grubsze byty, to no to niestety, ale tutaj już musi być osoba, która na tym się zna, która na, faktycznie odeśle te, te istoty do światła, tak? No tutaj człowiek sobie może z tym sam nie poradzić. Ale jeśli na przykład czujemy, tak, że coś nam się, nam się nie układa, że na przykład mamy problemy finansowe, która odpowiada, czakra podstawy odpowiada za, za problemy finansowe, za brak uziemienia, E, czy powiem może też od razu tak, na przykład czakra sakralna odpowiada za, za seksualność, więc jeśli nie mamy jakieś tam problemy mamy seksualne lub kobiety mają problemy z okolicami właśnie tymi rodnymi, czy mężczyźni tak samo, tak, to tutaj jest ta czakra sakralna odpowiedzialna za to. Czakra splotu słonecznego odpowiada też za, za pewność siebie, za spokój, za równowagę emocjonalną. To jest nasze, nasze centrum. Splot słoneczny jest naszym, naszym centrum. Tutaj, na, tutaj mamy, podłącz, mamy nasz um, sznur duszy jest podłączony do, do tego splotu słonecznego i on przechodzi przez serduszko w, w taki sposób, tak? Więc tutaj nasz, to jest nasze centrum energetyczne. Czakra splotu słonecznego jest bardzo, bardzo, bardzo ważna, trzeba o nią zadbać, tak? Później czakra serca, jeśli mamy często problemy miłosne, nie potrafimy pokochać kogoś, nie potrafimy siebie pokochać, wiecznie denerwujemy się na różne osoby lub właśnie mamy jakieś nadciśnienie, krążenie krwi, to to czakra, czakra serca za to odpowiada. Tak jak wcześniej wspomniałam, czakra gardła odpowiada za, za problemy hormonalne, tak? Ale też za, za mówienie, na przykład jeśli nie potrafimy mówić nie, nie, nie dajemy tych granic, to jest zablokowana czakra gardła. Czakra, czakra trzeciego oka odpowiada za naszą intuicję, więc jeśli na przykład nie potrafimy poradzić sobie z takimi, mamy jakby zacofane myślenie, nie, nie, nie potrafimy spojrzeć na, na, na błahe nawet rzeczy racjonalnie, to znaczy, że ta czakra trzeciego oka jest zablokowana. Czakra trzeciego oka jest w ogóle taką bramą do innych rzeczywistości, do, do, do różnych też przestrzeni. To są już takie czakry duchowe, tak? I czakra korony odpowiada za, za nasze, za nasze myśli, za, nasze, za, za ból głowy. Więc jeśli na przykład macie, mają Państwo bóle głowy często, to, to czakra ogólnie trzeciego oka, czakra korony tutaj kłania się, żeby tutaj oczyścić, tak? Też czakra korony odpowiada za właśnie za nasze myślenie, za myślokształty. Więc jeśli na przykład tworzymy sobie w myśli jakieś myślokształty, to z tych energii tworzy się dosłownie, ja czasami widzę takie po prostu takie czarne kule energii, które koło, koło człowieka sobie tam gdzieś są podłączone i to trzeba po prostu usunąć, bo natłok myśli, później nie, nie możemy spać, właśnie ta bezsenność nas męczy, to jest wszystko właśnie spowodowane e, tym, że za dużo po prostu tutaj sobie na tą, na, na tą głowę bierzemy, tak, czy na tą czakrę, na, na tą czakrę korony. E, jak można też samemu właśnie to oczyszczać, tak? E, pan wspomniał.
No właśnie, no taki przykład wspomniała Pani, że na przykład jeśli ktoś ma jakieś tam, powiedzmy, problemy finansowe, jak może spowodować, żeby oczyścić to pole energetyczne wokół siebie, żeby te problemy na przykład minęły?
Tak, powiem. Mhm. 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 Tak. Dokładnie. Przede wszystkim nie oczyszczamy jednej czakry.
Nie wolno oczyszczać jednej czakry. Jeśli oczyszczamy czakrę, to robimy to od czakry podstawy do czakry korony. Nigdy nie robimy pojedynczo. One muszą równomiernie płynąć, tak? Ja wiem, że na internecie można znaleźć dużo takich medytacji typu czakra podstawy. Nie wolno tego robić. Naprawdę, my tutaj trzeba zrobić wszystkie, całe, całe wszystkie czakry. Można to właśnie zrobić przez medytację, ale wtedy znajdujemy wszystkie te czakry, tak? Ja polecam, ja polecam oczyszczanie, takie chyba, które każdy człowiek może sam wykonać. Jest to kąpiel, kąpiel woda z solą, na przykład Epsom lub morska. Robimy sobie taką kąpiel z intencją oczyszczenia energetycznego wszystkich czakr. To jest pierwsze. Druga rzecz, którą, którą powinniśmy też robić, żeby w ogóle nasze czakry funkcjonowały, to jest czakra, to jest uziemianie się. Powinniśmy, ja wiem, że teraz jest taka pogoda nie za ciekawa, więc tutaj też jest ciężko iść chodzić się uziemiać, ale bardzo ważne jest właśnie uziemienie się, żeby ten przepływ energetyczny, cichutko kochanie, żeby ten przepływ energetyczny, e, może ją wypuszczę, będzie łatwiej, przepraszam.
Dobrze, nie ma problemu żadnego.
<laughs> Szczeniaczek, mam szczeniaczka od niedawna.
Dobrze.
Żeby ten właśnie ten przepływ energetyczny płynął w nas prawidłowo, to właśnie to uziemianie się, tak? Czy przytulanie się do drzew, czy pochodzenie sobie na bose nogi. To są takie oczyszczenia energetyczne, które każdy z nas może wykonywać. Ale no mówię, to są takie oczyszczenia energetyczne, które nas pozbędą z takich rzeczy, które możemy sami usunąć, tak? Ale jeśli to są już grubsze energie, to polecam już iść do specjalisty.
Wspomniała Pani o tych wampirach energetycznych. Każdy gdzieś ma w swoim środowisku jakieś osoby, które właśnie no, z reguły wydają się miłe i są miłe, natomiast po wizycie takich osób, czy jak jesteśmy u tych osób, to po prostu przychodzimy do domu, jesteśmy totalnie zmęczeni, wycieńczeni.
Mhm. Dokładnie.
Jak sobie z tym poradzić? Jak oczyścić?
Właśnie, przede wszystkim dam, dam taki trik.
Jak...
Jeśli na przykład jesteśmy koło, jesteśmy z kimś, tak? I nie czujemy się, czy czujemy tak jakby za, za, zachwianie tej energii, że czujemy, że coś jest nie tak, pomimo, że znamy tą osobę, a nie czujemy się dobrze, tak, energetycznie, to tutaj mamy, tutaj mamy taki punkt na głowie, koło jakby, jakby koło szyi i początek głowy, naciskamy ten punkt i to jest um, taka blokada energetyczna przed właśnie tymi wampirami energetycznymi. To jest tak za, za głową, nie? Naciskamy sobie i naprawdę tutaj zobaczymy różnicę, że nagle poczujemy się lepiej, tak? To jest taka po prostu blokada. Druga rzecz, jeśli na przykład mamy już taki kontakt z taką też osobą i no jednak po takiej wizycie czujemy też się osłabieni, właśnie ta kąpiel z sodą, so, z solą, solą morska albo sól Epsom. Naprawdę ona bardzo, sól w ogóle oczyszcza, tak, ze wszystkich energii, więc tutaj naprawdę ja to bardzo polecam. Ja polecam nawet moim klientom i oni to stosują i im to pomaga. Często ludzie do mnie mówią, a co zrobić, jeśli na przykład my nie mamy wanny, tak? Co tutaj zrobić, tak? No ja mówię po prostu wziąć sobie, to ma być po prostu jakby z intencją, tak? Takie symboliczne nawet, po prostu polać sobie tą wodę z solą, tak? Po całej głowie z intencją tego oczyszczenia. I gdy już oczyścimy się z intencją, że tutaj proszę o oczyszczenie energetyczne całego mojego ciała duchowego, fizycznego, tak? To wtedy, gdy spuszczamy tą wodę, mówimy zawsze, prosimy Matkę Ziemię o uziemienie, uziemienie tej energii do wnętrza Ziemi i zamienienie na energię miłości, nie szkodząc nikomu. Żeby ta energia nie poszła sobie znowu gdzieś na innych domowników, tak? Tylko po prostu do Matki Ziemi, tak? I Matka Ziemia już zrobi z nią porządek.
A, a co pani sądzi na temat różnych talizmanów?
Jeszcze jedno, jeszcze
Czy one też mogą w jakiś sposób nam pomóc? Jak to wygląda?
Tak, tak, ja chciałam, chciałam właśnie to powiedzieć, bo co, co najważniejsze, co, co warto właśnie wykonywać, żeby w ogóle nie trzeba było brać tych kąpieli energetycznych, żebyśmy po prostu nie mieli tych potrzeb energetycznych, to przede wszystkim jest medytacja ochronna białego światła, gdzie tutaj używamy słów tylko, tylko dobro do mnie przychodzi, tylko dobro ze mnie wychodzi. To robimy sobie taką wizualizację białego świata, że e, jako osoba wierząca, ja zawsze tutaj mówię, że ze źródła Boga, e, idzie, idzie jakby płynie z tego źródła, tak, fala białego światła, która mnie otacza, tworzy krąg nad głową i pod nogami i my sobie robimy taką wizualizację, że jesteśmy w tym kole i to jest nasza ochrona właśnie tego naszego pola energetycznego i wtedy właśnie mówimy sobie, tak, jestem chroniona światłem miłości Bożej, lub jeśli na przykład ktoś nie wierzy, tak, nie wierzy w Boga, bo to też trzeba powiedzieć, to po prostu mówimy wszechświat, tak, lub tak jak tam ktoś sobie intuicyjnie to sobie zrobi. Ja mówię tutaj, ja tu tylko mówię pod kątem tego, jak ja stosuję, tak? I taką ochronę zawsze trzeba powtórzyć, tak, że tutaj tylko dobro do mnie przychodzi, tylko dobro ode mnie wychodzi. To jest ochrona przede wszystkim, robimy ją rano, gdy rano, rano wstajemy, chroni nas dwadzieścia cztery godziny. Druga rzecz, też właśnie jeśli chodzi o te talizmany. I ja sceptyczna jestem do talizmanów, ale za to y, bardzo polecam kamień turmalin. Kam, kamień turmalin y, nieoszlifowany, to jest taki czarny kamień, który chroni nas przed właśnie takimi negatywnymi energiami. Więc warto go zawsze mieć też go przy sobie. Nie nosimy go na widoku, bo on wtedy nie działa. On musi być nieoszlifowany, najlepiej takiej bryłce. Wkładamy sobie go albo do kieszeni, czy do torebki, nigdy na wierzchu, dlatego że coraz więcej osób jednak zna się na takich rzeczach, coraz więcej osób jest bardziej już oświecony, jeśli chodzi o sprawy duchowe i wiedzą, od czego jest kamień turmalin, tak? I jeśli ktoś na przykład, jeśli ja kogoś widzę, że ma sobie założony turmalin, tutaj już nie ma tej ochrony, tak? Więc dlatego zawsze to chowamy. Tak samo z czarną, z czerwoną nitką. Dużo, widzę bardzo dużo ludzi, jak nosi czerwone nitki. Okej, czerwona nitka była już od, od dziejów, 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 tak? Czy nawet tam kokardeczki czerwone nam babcie nam dawały do, do, do wózka. Super, naprawdę, ale nie nośmy tego na widoku, bo naprawdę wtedy to nie działa, tak? To są takie, um, takie jakby to powiedzieć, w cudzysłowie talizmany, tak? Ale no mówię, ja do, ta, do tych talizmanów podchodzę, nie używam słowa talizman, tylko po prostu przyrząd, który, narzędzie, które ma mnie ochraniać przed negatywną energią.
Rozumiem, to o tym oczyszczeniu energetycznym troszeczkę dzisiaj poopowiadaliśmy. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to piszcie do mnie na mojego maila krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. No cóż,
Tak, ja jeszcze może właśnie powiem, że jeśli, jeśli ktoś jakieś będzie miał pytania, zawsze może też do mnie napisać. U mnie są konsultacje darmowe, ja za to nie kasuję pieniędzy, wytłumaczę, wytłumaczę głębiej, na czym to wszystko polega, bo w ciągu piętnastu minut nie, jest, nie jestem w stanie też opisać dokładnie każdej czakry, ale tak, polecam, polecam bardzo oczyszczenie energetyczne, proszę się tego po prostu nie bać, bo to nie jest, nie, to nie jest, nie ma żadnego niebezpieczeństwa, żadnego, to są same zalety tego.
no właśnie, czyli polecamy również kontakt z panią Dorotą, kontakt przez Facebooka oczywiście.
Dziękuję.
Też zamieszczę.
Lub, lub, na, lub, lub na w w w, przepraszam, że przerwa, lub na w w w kropka kornetowska myślnik medium kropka p l.
No właśnie, ten adres też będzie w opisie tego dzisiejszego filmu, więc będziecie mogli sobie spokojnie to zobaczyć. Tak jak powiedziałem, jeśli macie też jeszcze jakieś pytania odnośnie oczyszczania energetycznego, ale nie tylko, na wszystkie tematy związane z ezoteryką, piszcie na mojego maila. A za dzisiaj wszystkim dziękuję. Dziękuję również pani Dorocie za to, że zdecydowała się wziąć udział w tej dzisiejszej audycji.
Dziękuję ślicznie.
Myślę, że jeszcze wielokrotnie będziemy się spotykać. A dzisiaj pozdrawiam i do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam serdecznie również.